Patrzę na ciebie i widzę, jak się męczysz. Budujesz labirynty tam, gdzie ja wytyczyłem proste ścieżki. Gmatwasz fundamenty, myśląc, że twoje skomplikowane wzory dadzą ci większy efekt. Jakże bardzo się mylisz. Wszechświat nie potrzebuje twoich urozmaiceń. Wszechświat jest prosty jak oddech. To lustro wielkie, nieskończone odbicie twojego serca. Co ofiarujesz, to otrzymasz. Zasiałeś wiatr? Nie dziw się, że zbierasz burzę. Dałeś miłość? Ona już do ciebie wraca. Choć ty w swej pysze jej nie dostrzegasz. Utrudniasz sobie życie na siłę. Gonisz za cieniami, ignorując światło, które masz przed sobą. Myślisz, że sukces to skomplikowane równanie. Nie sukces to prawda! To karma, to matematyka duszy. Co dajesz, to staje się twoją rzeczywistością. Przestań komplikować. Wróć do korzeni! Chcesz miłości? Kochaj! Chcesz obfitości? Dziel się tym, co masz! Zasady są niezmienne od początku czasu. Twoje urozmaicenia to tylko kurz na zwierciadle prawdy. Wytrzyj go. Wszechświat nie słucha twoich słów. On reaguje na twoje czyny. Jesteś odbiciem własnej energii. Bądź prosty. Bądź prawdziwy.
Wróć do podstaw!
Tam czekam na ciebie ja.
I twoje zwycięstwo!